Słony karmel od podstaw. Cook4me rozgrzewam na mocne smażenie. Zanim się nagrzeje, to to urządzenie ma idealną kubaturę do tego, żeby robić takie rzeczy jak słony karmel, ponieważ jest wysokie, ma dużą moc, ale też jednocześnie wąskie na tyle, że cukier idealnie będzie się rozpuszczał. A jak to do końca zrobić? No to zaczynamy. Wsypuję cukier. I tak zostawiamy na 13-14 minut. Ty jedna. Cholera, do cukru byś poszła, co? Do lekko rozpuszczonego cukru dodaję masło. Całość delikatnie, powoli mieszamy. Dolewamy wodę. Po dodaniu wody całość mieszamy do momentu, aż wszystko się ładnie połączy i pojawią się duże purchle powietrza. Całość gotujemy mniej więcej 4 minuty. Gdy tak to wygląda, zatrzymujemy cały proces. Gotowy karmel zlewamy do miski. Do wychłodzonego karmelu dodaję świeżą mieloną sól. Dzięki temu zostaną drobiny. Z czym najlepiej smakuje? Świeża chałka, porcja masła i słony karmel. Dla tych bardziej wymagających bita śmietana i na przykład prażone orzechy.